Zasady są proste. Stoimy, piszemy i najkrótsza odpowiedź wygrywa. Ostatnio graliśmy sobie w grę, gdzie trzeba było wpisać odpowiedź i najdłuższa wygrywała, bo musieliśmy uciekać od lawy. Tym razem uciekamy od wiatraka, który jest nad nami. Coś, co jest ostre.
A weź mi, przetłumacz mi.
Coś, co jest ostre.
Coś ostrego!
Widelec, widelec, fork, forko, forko, forko Maciek, forko, forko.
Ale że podpowiadanie?
Fork.
Forko, no.
To nie jest podpowiadanie, tylko tłumaczenie.
Na początku, bo omawiałem zasady Olu, żeby miał oczywiście szansę.
Żeby mieć fair play.
Okej.
No.
O Jezus. A ja pamiętam!
Nazwij superbohatera. O, racja, ja też.
Ja pamiętam.
Ha, ha, ha.
Haha! Maciek, no ty to wymyśliłeś. Dobra. <laughs>
No ja wiem, tylko chciałem spróbować coś innego, ale nie wyszło.
No.
Okej, dobra, rozumiem.
No.
O Boże, aż się bałem, co tam.
Siebie wpisałem.
Why might someone be running? Dlaczego ktoś może biegać?
Okej.
O! Bo wyścig chciał zrobić.
A co ty A, bez kitu.
No, no, no.
A, tak? Wyście chciał zrobić?
Powód, dla którego ktoś może biegać. Wyścig, wyścig, a ja zrobiłem, że fit, żeby był fit, żeby był fit świrem i był
A fit.
Aha, no
A
chudy, no.
dobra,
ja race wpisałem.
A?
dobra, dobra.
No. Część ubrania.
Ale jestem dobra.
Uuu. A,
Dziękuję.
Hehe.
ja pamiętam.
Ja też pamiętam, że bez S.
Sock, shoe, boot. <laughs> Hahaha, Maciek, duża
Ej, a jednej
Ej.
głowa.
skarpetki nam brakuje, słuchajcie.
No, name of thing what you can find in bedroom.
No, takie rzeczy, ale dwa buty przynajmniej są. Rzecz, którą możesz znaleźć w łazience.
No nie wiem.
Nie pamiętam. Wpisywałem coś dobrego, ale...
Ja nie wiem.
No wpisuj mi. No.
Mydło wpisz. <laughs>
Ja wpisywałem.
Nie wiem, nie wiem. Coś miałem w głowie. Brush właśnie, no. No trudno.
Uuu, wcześniej się wyrównaliśmy.
Ale jesteśmy równo, ej.
Nice.
Równiutko.
O nie! O, o!
Narzędzie, którego używa farmer.
Pamiętam. Dobra, dobra, to jest za łatwe, to jest za łatwe, chłopaki.
3? Co było?
A co było na 3?
<laughs> Nie mogę wam powiedzieć, bo chcę wygrać.
Niby co było na 3?
<laughs> Nie mogę wam powiedzieć.
No nie mogę. Co jest?
<laughs>
Nie wiem, czego używa farmer?
Czego może farmer używa?
Krowy? Hoa. Ja ci powiedziałem wtedy, ja ci podpowiedziałem to.
Co to było?
Farmer używa krowy, Krystian, weź!
Ja ci podpowiedziałem wtedy z tą motyką, a ona mi nie powiedziała.
<laughs>
Widzicie, jaka ona jest.
W jaki sposób farmer ma używać krowę?
A, no dobrze, Ola pomyślałaś.
Nazwij miejsce, w którym możesz sływać.
Dzięki, dzięki.
O kurde.
No. A, morze, no to też mądre.
No.
Aha.
<laughs> Jak się cieszy.
Ola, widzisz Maciek, ona nam nie podpowiada specjalnie po to, żeby wygrać. Ja jej podpowiadałem, no, no, no. Zwierzę, które porusza się powoli. No Boże, nie pamiętam.
No nie znam krótszego, nie wiem.
Ja nie pamiętam nic.
Wpisz żółw.
A, że snail.
No kurde. <laughs>
Ta, wpisz żółw, tortoise, no.
No, ja wpisałem.
Turtle. A, w sumie, no, może być.
Maciek, jesteś na pierwszym miejscu, gratulacje!
No, wygrywam, wygrywam, wygrywam.
<laughs>
<laughs> Ale to chyba nie w tej gierce.
Typ dinozaura.
Dobra, zrobię tak.
Omnivore, herbivore, nie wiem, co to jest typ.
Nie
Nie
Nie wiem.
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 Ja nie wiem, co wpisać i zginę teraz, nie?
A jaka jest podpowiedź w ogóle z ciekawostki?
Ja mam na G3, ale nie wiem.
Ha!
Jean?
Wpisałem.
B
<laughs>
T-Rex?
coś jest.
T-Rexa, T-Rexa.
A to po prostu miała być nazwa.
Ja mam B
No, widzisz, ja
Aha, to jest
i jeszcze jedna, ja nie
wpisałem.
typ.
wiem.
Typ metalu?
Nazwij typ metalu.
Nie wiem.
O!
Okej, dobra. O, Krystian!
O, złoto! Ja tin, no.
Halo.
<laughs> Stal wpisał, dobra.
Oj, oj, oj.
Może być.
No dobra, no też może być, ale...
O, muzyczny instrument.
Nie wiem.
<laughs> Kto wpisze ukulele?
<laughs> Nie
<laughs>
<laughs> Ola, wpisz ukulele,
chcę ukulele.
Ja
Ola!
Nie, nie.
mam, ale nie wpiszę nic.
Maciek, i tak już przegraliśmy. Chcesz skoczyć?
A ja nie wiem, co ja mam wpisać.
Możesz pierwszy skoczyć?
Nie, niech Ola, niech najpierw da punkty Oli.
Flutę, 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 flutę.
Zginąłem.
Znaczy, ja też umarłam, ale słuchajcie, ja żyję.
<laughs>
Ale zwyciężyłaś.
No, wygrałaś, gratuluję.
Zwyciężyłaś po wszystkim. Pieniądze!
Pieniążki, pieniążki, pieniążki z nieba, bierzcie.
Ukradnę wszystko, ukradnę wszystko.
Zbieramy.
To jest wszystko moje.
O kurde, wszystko koło Oli.
No, Maciek sobie poszedł, tu obok niego jakieś skrzyneczki pospadały,
<laughs> Wszystko na mnie. Bo on poszedł
Wcześniej
to jakby ja
mi ukraść.
ich nie było.
wykorzystam.
Wcześniej ich nie było.
Proszę bardzo.
Dobra, ile macie kasy?
Dobra.
Wcześniej ich nie było.
Ja mam 2400.
3000.
Kurde.
3000.
O kurde.
4,5.
O kurde, Krystian!
No. O kurde, to jest
No.
No
dopiero.
Ja bogaty, bogaty.
weź. Jak ja tam u góry tańczę?
A właśnie, miałem wam powiedzieć, użyjcie sobie kodu 5000 likes.
No.
Powinno być. Ale oczywiście najpierw napiszcie miesiąc z 31 dniami.
Dobra,
June, Boże, nie June, tylko July.
a jaki kod? <laughs> I czemu tu jest Shrek?
Jak July się pisuje?
I, U, L, Y.
Chwila. Kodes 5000 likes.
Juli.
Submit. Jest! Woo! Zrobione.
Nie działa mi.
Działa.
Nie działa.
Działa. 5000 likes. Tylko likes z dużej.
Dobra, nieważne.
5000 likes po
Dobra, nie będę tego
Dobra.
prawej.
już wpisywać!
Sea animal. Pyk.
Co jest? A czemu ty masz takie dziwne jakieś?
O! No bo użyłem kodu 5000 likes.
Dobra, używam.
No.
5000 IKS.
Można też z kodami używać.
No jak to?
Można też używać innych zwykłych. Co ludzie kładą do hamburgera?
Nie działa mi ten kod, nie wierzę. Jest inny kod? Nie ma innego kodu. Nie działa mi ten kod.
O! O, na trzy, duża, duża głowa.
Co użyłem?
O!
O, Ola też padąc samo. Ban, bułka, bułka. O,
A ja tam nie wiem, jak to się pisuje.
No weźcie mi ten kod, naprawdę nie działa.
Maciek blisko.
Co to ma być?
Pisałem ci!
<laughs>
Ale ja przepisałam go!
Dzień w tygodniu, nie ma krótszego, to no.
No nie.
No nie ma, dobra.
Ola, no musisz.
Ostatni raz próbuję. 5, 0, 0, 0, L, I, K, S.
5. Nie 5, 0, 0, 5000!
Ale ja i tak piszę.
No tak.
5000.
5, 5, no powiedziałeś 5, 0, 0.
3, 5 i 3 zera.
5 raz 2, 3, 0, L, I, K, S.
5 i 3, 0.
O, działa!
No.
O!
<laughs>
O! Brawa! Umiem pisać na klawiaturze. A, rzecz, którą możemy znaleźć w jaskini.
Poczekaj, ja bym chciała...
<laughs> O, ja nie wpisałem czegoś w poprzednim, bo nie wiem. A nie, bo i tak nie trzeba było.
O Boże, poczekajcie!
Dobra, mam.
<laughs> Rzecz, którą możemy znaleźć w jaskini, Ola.
Dobra.
O, kamień!
O! O!
O, nice.
Dziękuję, dziękuję. Ja chciałam kupić sobie
Kurde.
Maciek jak zwykle pierwszy.
ładniejszy kolor. Gdzie są kolory?
No.
Typ gry wideo.
He.
No, Ola, typ gry
<laughs>
Już.
wideo.
Ej,
Jaki różowy ustawiła!
Oj, ono ma różowe.
to jest moje!
No, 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 a. O, można.
Ej!
<laughs>
Co? Co tu jest napisane?
Mięso do jedzenia. Co jest?
Krótkie? Nie wiem.
Rodzaj.
No jak?
Kurczak, wołowina,
No wpisałam! Krab jak coś nie działa.
wołowina, jakieś inne. Wieprzowina, no. Takie rzeczy.
O, dobra, tak się pisuje to.
Ale mięso też jest z kraba, to jest bez sensu. A kolory możecie kupić sobie w sklepie.
Aha, super.
Rzecz, która może być znaleziona w kuchni.
Więc Maciek, ty możesz, widziałam, ładny sobie zielony kupić na przykład za 600.
O kurde.
O, Krystian.
Gdzie to się kupuje? Troll itemy, tak?
Itemy, no.
<laughs> Nice.
No nie.
Narzędzie jakieś.
A, wiem. Wiem.
Co? Workshop? Co?
O Boże, ja teraz nie wiem, jakie narzędzie może być.
<laughs> Ja wiem. <laughs> Ja wiem.
W sensie... O Jezus, muszę jakiekolwiek wpisać.
Ja wiem. <laughs> No nie!
A... <laughs> Piła.
No nie, nie!
Aj, nie, a, no nie, no nie, no nie.
O! Byłeś blisko, Maciuś, byłeś blisko.
Maciek, nie umieraj.
Co zazwyczaj jest zimne?
What is...
Maciek, dobra, kurde, wszyscy to
Pyk.
Ja nic nie wpisuję.
wiemy. No wpisz ice!
I tak musisz wpisać, bo i tak.
No to zginę, ja wiem.
No o! Maciek tam...
Ja wiedziałem, jedna literka tylko i po mnie.
Fryzurę ci ucina. Popularna Robloxowa gra.
Nie wiem, nie wiem. Nie gram w popularne robloxowe gry.
Napiszcie Doors.
<gasps> Myślisz?
No.
O, bez kitu działa!
Nie.
Albo Rainbow Friends teraz, Christian.
No, Krystian, teraz już musisz, bo ja zajęłam.
Rainbow Friends.
Hood? Nie.
Nie, Rainbow Friends! No nie.
Czy ty naprawdę...
<laughs>
Nieważne, mam tyle samo co Ola.
Aha, okej, dobra, okej, dobra.
Typ cukierka. O kurde. O kurde, a jakie są typy cukierków?
Nie wiem. Poczekaj, muszę pomyśleć.
Słodkie?
No nie, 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 nie. Halo!
<laughs> Wpisałem słodkie i zginąłem. To był ryzyk fizyk, bo nie wiedziałem.
Chciałam lizak! Ja lizak wpisywałam, no nie.
Ale jak jest lizak?
W sensie jest lollipop, ale też loli się mówi.
Lollipop? Albo pop? Nie, nie, pop pewnie nie.
Loli się mówi. L, O, L, L, Y.
Lollipop, lollipop, loli, lollipop.
Ty jesteś loli.
Nie jestem loli.
<laughs> Czemu nie?
Lollipop, lollipop.
No nie wiem, czuję się obrażona, jak to powiedziałeś.
Czemu nie?
O
Możesz być.
Nie wiem.
kurde.
Zostawcie!
A! <laughs>
1,40 m wzrostu.
<gasps> Jak możesz tak mówić?
<laughs>
Ja nie mam tyle.
Pomówienia, tak? Nice.
Pomówienia cały czas.
Dobra, sport, w którym jest piłka.
Okej.
O kurde. Po prostu piłka? <laughs> Nie, nie ma takiego sportu jak piłka.
Co pisałaś?
Na 5?
Nie mogę. Maciek!
O!
Nie wiem.
O!
Nie wiem.
Pomyśleliśmy.
Tak, duże głowy mamy.
Nie wiem.
To dlatego.
Nie wiem co. Nawet mi nie podpowiedzą nic, tylko gadają, no, pomyśleliśmy, ale fajnie, no, no.
<laughs> To jest rywalizacja! <laughs> Dobra, zrobię tak. Tego nie chcę. Nie, nie. Tego nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra.
Nazwij miasto.
A jak mogę?
India? Nice.
No ej!
Nazwij kraj. Kraj.
A bez kitu!
Dobra.
Zapomniałam, że...
A, uk.
<laughs>
No ta. No ja.
Zapomniałam, no nie.
Duża głowa. Nazwij kolor.
No bez sensu.
Pyk, wszyscy na
Red.
Dobra, ale tylko jeden cię różni, więc
pstryk od razu.
Ej, ja też mam
no.
No dobrze.
Też masz różowy!
luziowy kolor.
Ale fajnie.
Nie, ta, nie, nie.
Mamy różowy, mamy...
Już mam.
O!
<laughs>
<laughs> Maciek, duża głowa. <laughs> Duża.
No ale przecież to
Tup, tup,
O, Ola, ty.
moje było, ej!
tup, tup, tup.
Nieprawda, nieprawda.
Było, było i się skończyło.
<laughs> Okej, dobra, rozumiem.
Nieprawda. Rzecz w klasie. O kurde.
<gasps> Wiem. Tak!
Ojoj, o, no to dobrze pomyślałaś, o
Co niby?
No, dziękuję, dziękuję.
kurde.
Patrz, patrz, Krystian przegra.
Co niby? Ja nie mam pojęcia.
Na przykład tablica, krzesło, książka.
Masiakla. Na przykład nauczycielka, okno.
Właśnie, a, książka mogłaby być. A, pen też mogło być. No, no.
<laughs> Długopis.
Też mogło być okno. Window. Nazwij kwiat.
Kwiat krótki.
No, jest jakiś? Taki sensowny?
Znaczy, mam na 4, na 3 nie wiem, czy jest.
No dobra, ja wpiszę na 4.
O,
Jaki jest kwiat na
<laughs>
Maciej!
4?
No.
Powiem, że róża.
Jaki jest?
I jest z nami na Discordzie.
<laughs>
Boż.
<laughs>
Jeziu. Takie proste, niby takie proste, nie pomyślisz.
Dobra.
Niby tak.
O, część samochodu.
Nie, no potrzebuję podpowiedzi. Nie wiem, co to ma być! To też nie wiem. O mój Boże, nie <laughs>
Kurde, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia.
Dobra, mam.
Gaz?
Gaz działa!
<laughs>
Gaz?
Ja wpisałem opona.
Co? Bez sens.
<laughs>
O, nie ma. No mamy ten flood cały, ale nie wiem, czy jest coś krótszego.
Jest. Jest.
Co niby?
Ogień.
A.
Już mam. <laughs>
Haha! Ogień!
Dobra. <laughs>
Ogień!
Kurde.
Dobra, potrzebuję podpowiedzi.
A co to jest 2D shape?
Co to jest?
Co to, o co chodzi, bo nie rozumiem pytania.
O! Jakby kształt, kształt. To jak masz kwadraty, koła i tak dalej.
Nie. Nie wiem, co to jest. Nie wiem.
A ja jakie mam to
Kwadraty, koła i
A!
pisać?
inne rzeczy.
Nie wiem! Nie mam pojęcia. Ty wpisałeś to, czego ja szukam, chyba.
Pu.
Ja nie wiem.
<gasps> Heks!
Hex. A.
Heksagon od heks, no, no, no.
<gasps> Ale mądre! Dobra.
Typ orzecha. O kurde.
Dobra, dobra, zrobię tak. <gasps> Nie!
Ja nie wiem.
Aha.
Naprawdę.
Ja nie wiem, ja
Maciek,
Na 3?
nie wiem.
przepisz ostatnie słowo, przepiszcie po prostu.
Naprawdę?
A jakie?
Nad? Aha, typ orzecha, orzech.
Nad. No. <laughs>
Naprawdę. Typ orzecha to jest orzech.
A, dobra. <laughs> Nat. <laughs>
Jezu.
O mój Boże.
Coś, na co możesz się wspinać. Dobrze.
Potrzebuję. Dobra, a inne, a inne.
Top. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, znowu dotykam klawie.
Dobra.
Maciek, ja też, ja też, ja też.
Boom. Drzewo. Ciach. Ale mam Obamę fajnego.
O.
Piękne jest. <laughs>
Social media platform. A.
No.
<laughs>
Jak ja wpiszę jedno, to ginę i tak.
O!
Nie wpisuję nic.
Nie wpisuj nic, Maciek!
Maciek!
<laughs> Nie wpisał!
A!
O nie!
O nie!
Dobra, Ola, teraz któryś z nas? Teraz któryś z nas?
Okej, okej. Dobra.
Mam nadzieję, że ty.
Ja mam nadzieję, że ty. <laughs> No nie.
No.
Okej, dobra, nie mam pojęcia.
I dobra, wpisuję. O!
No ja nie wiem.
Żyję!
No
Żyję. Ola, no, no,
No nie
nie.
no.
wiem! Nie wiem!
No, Ola, no! Rico, twój pies, rodzice.
Ale to za dużo.
No, no to nie wiem. No to masz 6.
No nie! Dwa mi dopisało!
Mogłaś zaryzykować, mogłaś pisać BMW, ale nie zaryzykowałaś i zginęłaś.
Wpisałam! Wpisałam BMW!
Pieniążki z nieba, manna z nieba.
Tak? I zginęłaś dzięki temu?
Tak, bo na klawiaturze dopisało mi dwa, bo mam za długie paznokcie i mi najechał.
Nice! BMW 2?
No bo mi paznokcie najechał na klawisz!
A...
<laughs> Nie wiem, no najechał mi przez <laughs> przypadek mi
Okej, ale co to jest BMW 2? Jakaś nowa marka samochodów? BMW 2?
I to przeszło ci to?
najechał! No nie!
Nie wiem, czy je samo BMW załapało,
A.
W ogóle mi nie załapało, 6 mi dało.
czy o co chodzi? <laughs> No tak, dlatego dostałeś 6. Sport, w który chciałbyś zagrać.
Co to jest?
Mhm.
O mój Boże.
O!
Co to jest?
<laughs> Na 3! <laughs> Obama na ciebie
Co, a co to jest?
Jest na 2 nawet.
patrzy. Raz, dwa, trzy, Obama patrzy. <laughs>
Na 2 jest nawet i nie wiem, co to będzie.
Co? Na 2?
No, na F mi podawało i nie wiem.
A ja nie wiedziałem, co wpisać. Run, co?
No bieganie.
No bez kitu.
Aha.
<laughs> Typ sera. Ja mam już swoje. No w sensie nie muszę
No dobra, wpiszę to.
Dobra, ten wpiszę.
innego szukać. Brie. O, ale ściągacz!
O!
Ściągacz, ściągacz.
A Brito co to jest?
To jest taki miękki
Rodzaj sera.
Aha.
serek, taki pycha.
Stara, stara broń. O.
No jak?
Stary typ broni. Rodzaj broni. Normalnie jest na 3.
Co to ma być? A bez kitu.
<laughs> Ale stary typ broni, pistolet.
No ale działa!
<laughs> Gnat.
No działa, działa.
A co to będzie? No dobra, wiemy wszyscy.
O nie.
No co o nie?
Halo?
Wyrzuciło cię chyba cię wyrzuciło.
O, już. Tak, tak.
Dobrze, dobrze!
Ścięło, nie, ścięło na moment.
Myślałam, że mu 6 da, no nie.
Marsy! Proszę bardzo. A przeczytaj Mars od tyłu.
No kurde, ale znowu wygrywam.
Nie.
Sram.
Maciek!
Co? Przeczytałem tylko.
Czego możesz użyć do gotowania?
No nie gad... <laughs>
Barbę.
No, no. <laughs> Olej, Maciek, olej! O, o. Maciek umarł?
Nie wiem. My chyba.
O, o! Maćka teleportował.
Halo?
O!
O, Maćka
Halo?
Maćka
do góry
Halo?
teleportowało, nice.
teleportował!
Jaki sport możesz uprawiać?
No, ja potrzebuję...
O.
Co to ma być?
Bam! Bam! Bam, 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 bam!
Co to są za podpowiedzi?
Co to jest Autor Games, co?
Rodzaj sportu.
Nie wiem, ja się nie znam na sporcie.
Run.
No nie działa mi run.
Mi też nie działało run.
A, to ja zrobiłem...
Co to jest tag?
No to jest tak, jak chodzisz i kogoś dotkniesz.
A co?
Bezsensowne.
No taka... No nie wiem, jak to się nazywa po polsku, nie pamiętam.
Nie gadaj.
Akcesorium do telefonu.
O Jezus, o matko, o matko.
O, ale dobrze wpisałaś, dobrze wpisałaś.
<laughs> USB! Ej, to też jest...
<laughs>
No.
Mogłaś pisać USB-C.
No ta, żeby mi 4 literki dało może.
Dodatki na pizzę. O, rzeczywiście.
Co może być? Co ty wpisałeś?
<laughs> Ananas.
Ta, na pewno.
<laughs>
No ja nie wiem, ja też nie.
No nie wiem! Nie wiem!
Szynka.
No nie!
Ham.
No!
O, nie
Kurde bele!
No nie.
zdążyli wpisać.
No nie, Krystian to wygra, Krystian to wygra.
Nie zdążyli wpisać. Pokój w domu.
Dobra.
Nie, chwila.
Co to ma być?
<laughs> A to działa!
<laughs> Ale
Nie wiem.
To działa!
jak równocześnie
Nie wiem.
O nie!
Nie wiem, nie wiem, co to będzie.
napisaliśmy, co?
No, bedroom.
No nie, nie.
Sypialnia.
Naprawdę. Naprawdę.
<laughs> Łóżko działa
<laughs>
Bez sensu to jest.
też, tak. O, Robloxowy youtuber.
Koneko. Nie, so close. <laughs> No,
O, kogo wpisałeś, że na 3?
no bez kitu.
No, znanego, znaczy YouTuber, no, youtubera Robloxowego wpisałem.
Ja nie znam robloxowych youtuberów.
No, <laughs> ja też nie. <laughs> Do tego kupiłem podpowiedź.
No nie,
No jak?
<laughs> Maciek!
ała!
O nie!
No nie.
Ała, kogo tam wpisałeś?
O-o.
Bugs.
O-o.
A kto to jest?
Nie wiem kto to, ale to Bugs.
Ale zagraniczni to byli.
Konsola?
Tak blisko! Nintendo wpisz.
O, PS! O kurde.
No co ty? Kurde, ale ja teraz nieważne co wpiszę, to ja umrę.
What is something you drink? Coś do picia.
Wpisz pierwszy. Wpisz pierwszy, proszę.
Ej, a, nie ma.
Wpisz. Wpisz, dajesz. Nie bądź taki nieśmiały.
Pop.
No nie. Żegnaj, Krystianie, było miło. <laughs>
Żegnaj, Olu! Żegnam cię serdecznie.
Maciek, zaraz tam do ciebie dołączę.
Do widzenia.
Dobra.
<laughs> Jak poleciała!
<laughs> Uderzyłaś głową chyba mocno, cio?
Nice.
Trochę tak, bolało jak spadłam z nieba.
Pięknie, Ola.
O kurde, Krystian później pochucha.
<laughs>
O Jezu, idź!
Dokładnie tak. Wspaniałe zajęcie. Maciek to moje pieniądze, Maciek to moje pieniądze.
Maje, no zostaw, no! Ja...
O, 3 skrzynki pod rząd, nice, nice.
YouTuberzy w naturalnym środowisku biją się o pieniądze.
Tak, zbieramy pieniądze.
<laughs>
No, ja chcę wyświetlenia.
To moje, moje. Dobrze.
<laughs> Kup mi.
Ostatnia rozgryweczka, co wy na to, moi drodzy?
Dobra.
Ostatnia, no dobra, dobra.
Dobrze, dobra.
Uwaga, pamiętajcie, że najkrótsza oczywiście wygrywa.
Dobra.
Część ciała.
Dobra, Krystian, weź. Weź.
Co?
A ja...
Co? Ja inne pisałem.
Możesz wpisać, Maciek, na przykład oko.
Możesz oko, ucho wpisać.
Okej.
Mhm. No, no, no.
Jakie żółte masz!
<laughs> Żółte, żółte, bardzo mocne.
No. Myślałem, że zielone kupi. Czerwone warzywo.
Dobra, tu potrzebuję. Nie. Nie ma innego? Nie ma innego? No dobra,
Co tru?
Ja nie umiem.
Trudno, trudno.
Ja nie umiem wpisać, nie wiem.
Nie, nie wiem, co ja chciałem.
Dlatego ja podpowiedzi biorę, słuchajcie.
Nie, nie wiem.
<gasps> Nie mam
Boże.
A, no onion.
już kasy na podpowiedzi!
Onion, o!
O, faktycznie.
A jak jest tego? Jak był te? Były takie...
Nie wiem.
Nie wiem.
Co to jest?
A, nieważne.
Name of board game.
<laughs> Tak nikt nie będzie wiedział, o
Aha.
Jakie jest board game, bo ja nie wiem.
co chodzi. Też nie wiem.
Dobra, może być, bo nie znam innego. <laughs> Maciek piątka.
Ja nie wiem, co jeszcze jest, szczerze mówiąc.
<laughs> Piąteczka.
Monopoly wpisz. <laughs>
<laughs> Scrabble wpisz.
Nie wiem. A! Dobra, jedno w górę to w nosie to mam.
No.
Nieważne.
Nie, dwa jesteś w górę.
No.
Ode mnie w sensie.
Co możesz na wycieczkę? Co możesz na wycieczkę zabrać?
Nie wiem, co mogę zabrać na wycieczkę. No nie wiem!
No, ja mogę to zabrać. Tup, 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 tup.
Nie wiem, co.
Maciek! <laughs>
<laughs> Dobrze pomyślałaś.
Nie wiem, widelec mogę zabrać, kurde.
A możesz widelec zabrać coś?
Widelec jest wszędzie! Widelca można używać i w kuchni, i jest ostry, i co tylko.
Teraz wpisz widelec. <laughs>
Klasa w szkole, o.
A jak to się pisał?
<laughs>
A dobra, właśnie zastanawiałam się.
O!
Klasa w szkole?
O nie! Jak to wykorzystała?
Klasa w szkole?
No, przedmiot.
Tak! Przedmiot, na przykład matma, WF.
No wiem, wpisywałem match.
O, wpisał math. Proszę bardzo. Teraz ty jesteś wyżej jeden.
Nie. O kurde, no nie.
Co?
Znaną postać z gry.
Nie wiem. Kto? Kto? Nie stać, a nie, stać mnie na podpowiedź, o mój Boże. <gasps> Poczekaj.
O nie, nie wiem.
Tak. Chciałam to bardzo wpisać.
No na pewno CJ'a nie ma, na pewno nie był znany, no na pewno nie był znany.
Nie wiem, nie wiem. Mario? Aha, dobra.
Aha, mhm.
Mario!
Może być. Kurde, nie znam tych postaci.
Luigi.
<laughs> Okej.
Nazwij coś, co możesz, czym możesz rysować.
Dobrze, dobrze, dobrze,
Aha, okej.
No.
dobre, dobre!
Pen!
Ale kurde, wygrywam, to jest trochę tak niesprawiedliwe trochę jest.
No. Dobrze wygrywasz, bardzo dobrze.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, jaki krótszy może być niż 4 litery.
To ja też nie. Ciężko stwierdzić.
No jasne.
Szkoda, że...
O.
Uf, chociaż nie, w sumie nie działałby.
Mhm.
Możesz...
Maciek, dawaj, Maciek, 5 sekund, 5 sekund, 4, 3, 2, 1 i...
Ja wpisuję cały czas, no. No dobra, nie działa.
Uznajmy, że Maciek tam wpisał waniliowe.
<laughs> Ja już wpisywałem 4 razy to samo, w waniliowej nie mogłem wpisać tego poprawnie.
Tak, wanilla. Imię dziewczyny, która nazywa się na T.
Team.
Na...
<laughs>
Nice!
Grałam w Animal Crossing, więc znam to imię.
Nie ma po prostu?
<laughs>
Dużo wpisałem.
Nie, chwila, to jest żeńskie. O Boże, to nie wiem.
Tak.
O!
Maciek!
O, Maciek zginął.
Dotknąłem! <laughs> Bo podskoczyłem!
Ja mogę skakać jeszcze. Dobra, Ola, chyba ty wygrywasz tym razem.
No nie, ja podskoczyłem.
Instrument, który ma struny.
O nie. Jak to się pisze?
Wiolonczela.
O! Mam.
No jak to się pisze?
Co się pisze?
Wiolonczela.
Banjo! O kurde.
<laughs> Banjo jest fajne.
Zginę?
<laughs> Łatwo.
<laughs> Poświęciłem się, poświęciłem się. <laughs>